Miejscowi. Biografie Żydów kieleckich.
To było ich miejsce na ziemi. Zanim przyszła zagłada, nazywali to miasto swoim. Kielczanki i Kielczanie pochodzenia żydowskiego. Kim byli, jakie mieli plany i marzenia, gdzie pracowali, do jakich szkół chodzili i gdzie odpoczywali. Które miejsca w Kielcach są z nimi szczególnie związane. Być może mijamy je codziennie, nie znając ich historii. Kolejny odcinek naszego podcastu rozpoczynamy tym razem nie w Kielcach. Do Kielc na Planty będziemy zmierzać, ale my zaczynamy w Bodzentynie. Jest z nami dr Marek Maciągowski, Andrzej Białek
Dzień dobry.
Dzień dobry.
i Małgorzata Kowalewska.
Tak, zaczynamy w Bodzentynie, dlatego że w Bodzentyn w styczniu 1945 roku to jest miejsce, gdzie na rynku w knajpce siedzi Józef Halperin pod nazwiskiem Jan Znikowski. Ogląda dokumenty, które dostał od swojego dowódcy w Armii Krajowej. Widzi żołnierzy sowieckich, którzy wyzwalają miasteczko. No i zastanawia się, jakie będzie jego dalsze życie. Józef Halperin to jest Żyd, łodzianin, żołnierz Armii Krajowej z bardzo bogatą przeszłością, ale wtedy w styczniu 1945 roku decyduje się jechać do Kielc, bo to jest miasto, z którym on bardzo mocno emocjonalnie związał się. Z Kielc po kilku dniach jedzie do Łodzi, szuka rodziny, szuka śladów po rodzinie i rozczarowywuje się Łodzią. Jeszcze to życie żydowskie nie odradza się, jeszcze go nie widzi. Dowiaduje się, że rodzina zginęła. On sam przeżył cudem na Białorusi, na wschodnich ziemiach dawnej Rzeczypospolitej. I wraca do Kielc. Wraca do Kielc. Tutaj też trochę przypadkowo spotyka w pociągu kobietę, z którą rozmawia i umawia się, że będzie pracował u niej w warsztacie szklarskim, który prowadził jej mąż, też żołnierz Armii Krajowej. I pracuje w tym warsztacie. I do tego warsztatu szklarskiego przychodzi pewnego dnia człowiek, w którym on rozpoznaje Żyda. To, co żeśmy mówili sobie, że ludzie szukali się, poznawali, pytali. I tym Żydem okazuje się że jest Seweryn Kahane, który mu mówi, że słuchaj, odradza się życie żydowskie w Kielcach, mamy kibuc na ulicy Planty, przyjdź do nas, organizujemy grupę młodzieży, która będzie wyjeżdżała do Izraela, może się zgodzisz. Seweryn Kahane, który też ginie potem w pogromie kieleckim, też był żołnierzem Armii Krajowej, walczył w Warszawie,
A pochodził z Lwowa.
pochodził z Lwowa, tak związany był z rodzinie ze Stanisławem Lemem i to on właściwie namawia do tego, żeby Józek Ziuk, pseudonim partyzancki, zaczął pracować z młodymi ludźmi. On się na to godzi.
A właśnie to możemy się na chwilę zatrzymać, bo to sytuacja niecodzienna. Żyd, żołnierz Armii Krajowej. No, Żydzi byli zamknięci w gettach albo w obozach, albo ukrywali się w lasach, albo u swoich bliskich przyjaciół Polakach. Jakim cudem to się...
No, stało się to jak w wypadku takich wszystkich losów ocalonych za sprawą szczęśliwego przypadku, trochę szczęścia, trochę pomocy rodziny, pomocy Polaków. Józek Halperin trafił na wschód, trafił w okolice Baranowicz i tam oczywiście dzięki pomocy znajomych znalazł się jako Polak pod przybranym nazwiskiem Józef Malczewski, ponieważ był wychowany w domu, którym językiem codziennym, jakim posługiwali się rodzice, był język niemiecki. Łódź była wielonarodowa, część Żydów miało pochodzenie i związana była z kulturą niemiecką, tak jak rodzina Halperina. Jemu łatwiej było znaleźć pracę. Jemu łatwo było znaleźć pracę, zaczął pracować jako Polak oczywiście. Zaczął pracować jako tłumacz dla Niemców, gdy już weszli Niemcy. Wcześniej, jak była jeszcze władza rosyjska, zaczął pracować jako nauczyciel. W wielu różnych miejscach pracował. W końcu skończył w polskiej rodzinie jako zarządca majątku, który przejęli Niemcy. I tak do 1943 roku właściwie, aż trafił też dzięki pomocy, jak on to cały czas pisze, dobrych ludzi, nawet dobrego Niemca, do pracy jako tłumacz w Straży Leśnej. Tam związał się, czy nawiązał kontakty z partyzantką, najpierw rosyjską, z którą jednak nie było mu po drodze, z partyzantką polską i za pomocą kontaktów z Polakami postanowił dostać się tutaj na ziemię centralne Polski jako ten tłumacz czy funkcjonariusz Straży Leśnej. I to był trochę przypadek, pomogło mu wiele przypadków w życiu.
No i wielu dobrych ludzi, że on trafił do Warszawy.
Ale
Tam przez swoich znajomych nawiązał kontakt z oficerami Armii Krajowej, którzy skierowali go w Góry Świętokrzyskie. Odbyło się to tak, że gdy, no znaczy to nie było takie proste, jak ja opowiadam, ale było tak, że gdy grupa tych strażników leśnych trafi już tutaj w Góry Świętokrzyskie, oni po dezercji zorganizują im pobyt w oddziałach. I tak też się stało. Oni, kilku tych ludzi z Polesia trafili jako funkcjonariusze Straży Leśnej niemieckiej, jako służby, tak, służba pomocnicza.
Bo to taka mundurowa służba, tak?
On jako tłumacz trafili do Suchedniowa i uciekli z Suchedniowa. Natomiast te kontakty pozwalają im nawiązać kontakt z oddziałami partyzanckimi. Oni trafili w różne miejsca.
czyli można powiedzieć, że to były intencjonalne działania. On szukał kontaktu z armią podziemną.
Tak.
Nie wiem, czy wiedział już, że taka struktura jest i że tak to się nazywa.
Bardzo dobrze wiedział, to był zorientowany już tam
Właśnie. To są jakieś też pobudki patriotyczne, można jakoś tutaj...
patriotyczne na pewno. Też cały czas jednocześnie była u niego ta świadomość, bo on szukał kontaktów i wiadomości o rodzinie. Cały czas dowiadywał się o tym, co się stało z Żydami, co się dzieje. Natomiast był zdecydowany walczyć. I tutaj, gdy trafił na Kielecczyznę, wstąpił, czy dostał przydział do oddziału już w drugim batalionie pod dowództwem Nurta. Zresztą potem brał udział w kilku bitwach, w kilku potyczkach. Dokładnie opisuje to we swoich wspomnieniach, w swojej książce. Pisze też o Nurcie w samych superlatywach. Był to dla niego bardzo, bardzo dobry dowódca.
Znaczy musiał ukrywać swoje pochodzenie żydowskie.
Występował pod polskim nazwiskiem Józef Malczewski.
Malczewski.
Taki pseudonim miał jak Piłsudski Ziuk i pod takim nazwiskiem go znano w oddziale.
Pseudonim ma jak Piłsudski.
To znaczy on miał wygląd taki bardzo, bardzo polski. Myślę, że większość się nie domyślała w ogóle, że on jest Żydem. Natomiast on pisze, że były sytuacje takie, że zwłaszcza gdy kąpieli, gdy widzieli, że jest obrzezany, nigdy nie miał ze strony kolegów w oddziale, w kompanii swojej żadnego słowa na ten temat. Nawet dopiero nawet po wojnie, gdy już nawiązał kontakt z Polakami, z kolegami z oddziału, to niektórzy z zdziwieniem dowiadywali się, że on jest Żydem, ale to nie wpłynęło zupełnie na ich kontakty, bo Te kontakty były bardzo serdeczne. On szukał kontaktu z kolegami już w latach 80., gdy mógł do Polski przyjechać. Tym impulsem takim, jak sam pisze, była książka Cezarego Chlebowskiego Pozdrówcie Góry Świętokrzyskie, gdzie był wymieniony jako właśnie partyzant Nurta, gdzie jego nazwisko się pojawiło. Oczywiście nazwisko Malczewski, a nie Halperin. Ale przyjechał tu z Hanoweru, gdzie był na odczycie jako uczony izraelski. Bardzo ciekawie opowiadał o swojej pracy. My widzieliśmy się też z nim, rozmawialiśmy kilka razy. On był entomologiem, specjalistą od owadów, zwłaszcza owadów leśnych.
Właśnie ja znalazłam, że on ileś gatunków nazwał <clears throat> nazwiskiem swojej rodziny.
Tak, nawet takie są różnego rodzaju owady, które się właśnie tam nazywają Halperinus.
Tak, tak.
Natomiast coś najśmieszniejsze, ja sobie <laughs> bardzo dobrze to zapamiętałem, to było tak, że bo on najpierw był nauczycielem, potem pracował dużo też w wioskach młodzieżowych, ale gdy już zrobił doktorat, zainteresował się właśnie owadami, zwłaszcza owadami leśnymi. Za namową profesora, to mówię, no człowieku, ale ty się interesujesz tu lasem, a przecież widzisz, że w Izraelu nie ma lasów. Mówi, no to posadźcie. Mówi, no i zaczęliśmy sadzić lasy. I mówi, wszystkie swoje badania zrobił na tych lasach po kilku latach, które sadzili na tych pustyniach i mówi, dopiero mógł zostać entomologiem, ale to była oczywiście anegdota. Natomiast był specjalistą od ochrony właśnie gatunków leśnych.
Ale przerwaliśmy wątek, bo przychodzi do zakładu szklarskiego Seweryn Kahane i namawia Halperina do...
No. Namawia go właśnie do tego, żeby został instruktorem albo kierownikiem grupy młodzieży też w organizacji Ichud, tej samej, o której działał Rafał Blumenfeld, ale Józef Halperin był pierwszym instruktorem i to była pierwsza grupa ocaleńców.
Przy czym to jest rok 45.
Pościągali właściwie dzieci, bo to było 14-15-latkowie, te dzieci, które przeżyły. Jak on pisze, to w jego grupie byli ci, którzy przeżyli Auschwitz, kilka osób, były osoby, jedna nawet z listy Schindlera, były dzieci, które przeżyły w polskich rodzinach, ukrywając się po wsiach w rodzinie leśników. Pisze też o tym, jak wyglądał ten kibuc, o tym, że oni musieli się starać o wszystko, o łóżka polowe dwupiętrowe, które gdzieś tam dopiero z przydziału wojewody, bo przecież to był czas, kiedy nie było dosłownie nic. Zaczęli się organizować, zaczęli się uczyć, zaczęli się przygotowywać do wyjazdu do Palestyny, też nielegalnie.
I Halperin był tym, który poprowadził pierwszą grupę w ogóle Brychy z Polski. Grupa kielecka była pierwszą grupą polską, która udała się na emigrację nielegalną do Palestyny. Też jako te dzieci, jako przymusowi robotnicy wyjechali przez granicę, też im pomagali różni ludzie. Po drodze, to właśnie bardzo ciekawa historia, nawet z tego roku, sprzed kilku miesięcy, odezwał się do mnie człowiek, który szukał informacji o swoim dziadku, dziadku żony, który właściwie też był postacią, przeżył getto łódzkie, był właśnie takim działaczem syjonistycznym Brychy, ale rodzina o nim nic nie wiedziała, bo się nic nie chwalił. I w książce Józefa Halperina, właśnie Józka, znaleźli informację o tym, że właśnie on bardzo, ten właśnie pan Zelkowicz, pomógł im na Węgrzech i w Austrii przy wyjeździe, przy ucieczce z Kielc. A rodzina też jest pochodząca z Żydów kieleckich.
Te dzieciaki pod przykrywką dzieci przymusowych robotników greckich, tak? To
Tak, to był różnego rodzaju kamuflaż, bo oni już ze strefy na przykład rosyjskiej mieli inne dokumenty. Żeby przedostać się ze strefy rosyjskiej do strefy brytyjskiej, to mieli już inne papiery, już byli kim innym. Także to naprawdę wymagało bardzo dużego wysiłku organizacyjnego. Zresztą potem przez jakiś czas byli we Włoszech, byli w Mediolanie, musieli czekać tam kilka miesięcy na transport. Też szczęśliwie udało im się dojechać. I ta grupa, która nazwała się tu w Kielcach Ku Wolności, no, ma dokumentację, ponieważ była to pierwsza grupa, jak wspomniałem, którą Brycha mogła pochwalić się, że to jest sukces organizowania i celowości emigracji do Izraela. Halperin, jak wspomniałem, był z duszy, on to wielokrotnie mówił, on był Żydem z pochodzenia i z duszy Polakiem. On potem bardzo szanował, wręcz czcił, można powiedzieć, tą swoją przeszłość partyzancką. On był z tego dumny, że walczył z Niemcami. Jak mówię, nawiązał kontakty. On tutaj opisał sposób, jak w 1989 roku pierwszy raz przyjechał do Kielc z Hanoweru. Ja był indywidualnie zupełnie, trafił tutaj do Kielecczyzny, do Skarżyska i na pogrzebie ktoś mu powiedział, że jest pogrzeb jakiegoś partyzanta, on tam poszedł I rozpoznał Dzika Świderskiego, swojego dowódcę z kompanii, któremu zadał tylko jedno pytanie, gdzie się ukrywałeś, a potem utrzymywali już do końca życia właściwie ze sobą kontakty. Zresztą on potem pisze o wielu ludziach z kompanii, z batalionu Nurta, z którymi korespondowali, odwiedzali się, bo dla niego to była cały czas taka wielka partyzancka rodzina. On był dumny z tej swojej przeszłości i z tego, że mógł walczyć z Niemcami.
Barwne koleje losu, te pobyty wojenne w lasach świętokrzyskich, górach świętokrzyskich, a wcześniej białoruskich może zaszczepiło w nim pasję do badania przyrody, badania drzew,
Tak, na pewno dlatego, że on cały czas podkreślał, że właściwie to on całe życie oprócz młodości w Łodzi to spędził w lesie, bo tam okolice Baranowicz, majątek ziemski, potem ta straż leśna, gdzie cały czas, potem Suchedniów, potem partyzantka.
owadów,
Tak na pewno to wpłynęło. Zresztą on cały czas mówi, że od młodości się interesował no, owadami, lasem. Także to potem wpłynęło na jego wykształcenie, chociaż początkowo nawet w Izraelu to kilka lat musiało minąć, zanim on w ogóle na studia poszedł związane z rolnictwem, potem dopiero z leśnictwem. Halperin to był taki Żyd Polak, taki Polak patriota. Jakbyśmy powiedzieli, że to był taki człowiek, który bardzo szanował tą ideę walki o niepodległość, szanował ten czyn zbrojny, partyzancki. To był właśnie taki człowiek. On był na pogrzebie Nurta, gdy się dowiedział, że prochy Nurta są sprowadzone do Polski, tak, to on przyjechał na wykus.
nawyków.
Gdy chciał odwiedzić Nurta w Londynie wcześniej dużo, kiedy był, no i dowiedział się, że Nurt jest wtedy ciężko chory, że już nie przyjmował nikogo. To pisze o tym z takim żalem, że właściwie Nurt poświęcił swoje życie Polsce, a był to wspaniały człowiek. On bardzo, to była chyba taka, ze wszystkich wspomnień o Nurcie to jest taka najpełniejsza i taka bardzo, bardzo ludzka opowieść o tym dowódcy.
Ja myślę, że na koniec wszystkich zainteresowanych postacią Józefa Halperina możemy odesłać do jego książki.
Tak, napisał książkę Ludzie są wszędzie. To jest jego przesłanie i w tej książce są bardzo ważne słowa, bo on też pisząc o antysemityzmie bardzo wyraźnie mówi, że nie wszyscy są antysemitami. I tak jak na przykład antysemici mówią, że wszyscy ludzie są źli, tak wszyscy Żydzi nie mogą mówić, że wszyscy Polacy są źli. On szuka w ludziach tych wartości, które są szlachetne i dobre, i nigdy nie generalizował. Nigdy nie generalizował. Myślę, że ta książka jest warta do tego, żeby ją przeczytać, a myślę, że być może dojdzie do tego, że przetłumaczona zostanie z hebrajskiego ta pierwsza jego książka o drodze grupy ku wolności, bo warto, żeby Polacy też poznali tę historię.
Jeszcze jest film o Halperinie z Izraela do Polski, w produkcji Telewizji Polskiej.
Tak, bardzo ciekawy film, który też reżyserował Kielczanin Józef Gębski. I Gębski tam również tak jest trochę bardzo wyraźnie zauroczony postacią Halperina, ponieważ on wyraźnie zapowiadając ten swój film, on pisze właśnie, że no, trochę go zafascynował, że go zafascynował po prostu. A taką tą iskrą właśnie było fascynacji Gębskiego Halperinem to, że właśnie przyjechał oddać hołd nurtowi.
I w tym momencie będziemy kończyć. Do usłyszenia wszystkim w następnym odcinku, a póki co dziękuję obu panom.
Dziękuję.
Do widzenia. Dziękuję.
Podcast Biografie Żydów Kieleckich powstał z inicjatywy Stowarzyszenia imienia Jana Karskiego dzięki finansowaniu z Fundacji Róży Luksemburg.